Cześć, w dzisiejszym odcinku gramy w jurajski horror. Będę sam grał ten odcinek. I obejrzyjcie inne filmy i zostawcie suba i lajka. Dobra. No dobra, to teraz czekaj, dobra. Teraz. Wow, wow, wow. No, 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 no. Coś się tam ja pójdę, ale dobra. A ja robię odcinek. I mnie, i mnie, i mnie to nawet nie obchodzi tą gra. Ten odcinek to będzie taki krótki. Spin round, round. Dobra. Teraz my te map to gada. Nie wiem po co. Kurczę, nie, nie, nie da się skipować. Nie da się, nie da się skipować dialogów. Szkoda, że się nie da dia dialogów skip. Ja chciał, no co to się stało? No. Przez światło. No. Klik. Jest. Ale trzeba jeszcze umieścić. Flip. Tum, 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 tum. No. Mm, ciekawe jaki dino. No. Iau. Co to za animacja, jak chodzi sobie jakiś szczur. Szczur jeszcze stał na... Jeszcze zostałem. Tak dziwnie. Dobra. It's getting dark. Lights. A, poczekajcie. Poczekajcie, muszę coś zrobić innego. Ach. Tutaj tylko. Może... Dobra. Muszę grać od nowa. Teraz jest dopiero git. O? Samemu. Pożyłem trzy osoby tylko, tylko trzy osoby. Dobra, od nowa. Dobra, jest już. Mm-mm.
Dobra, teraz tutaj zrobię to. Komunek. Paradise. A pół godziny, dobra, wystarczy. Paradise. Eee, dobra, tu dostaniecie. Dobra, ale jak się nie uda, bo zanim ktoś to obejrzy. Zanim ktoś to obejrzy, to albo będzie jakiś kolega, albo coś innego. Hmm. Nie ma, nie ma nic w środku. W plastiku nie ma w środku. Muszę najpierw pojedynka wziąć. Kur... Jakiś jumpscare, więc... Klik. Puu, puu. No. Zapomniałem, że to nie ma skakania. Dobra. Eee, dobra. Nie no, ale... Pod koniec będzie takiego uciekania jeszcze T-Rexem. Dobra, jest, jest się tylko. A teraz mu się nie uda. Tunk, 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 tunk. Jakiś szczur to jest, to wygląda jak szczur trochę. Szczur, T-Rex, T-Rex szczur. No dobra, to tak wygląda, wygląda jak T-Rex. Lecz z tyłu. <laughs> To był T-Rex z tyłu, dosłownie. Tak. No i tutaj tak. Therizinosaurus, okej. Therizinosaurus nie ma być. Gałęziozaurus? Czy to jest Brachiosaurus chyba? O, gałęziozaurus. O, mm, to powinien być Triceratops, a nie Triceratops. To powinien być Triceratops. Triceratops. No. To zaraz nie dodałem. No, animacje są oczywiście jakieś słabe. To to sarkozuchów czy co? Sarkozuch. Aj, T-Rexa. Tu nie, go tutaj nie ma. Nie ma go tu, serio. Czekajcie. Kliknąłem dwójkę, wystarczy, ale nie może, bo tak tepnięcie po prostu. No nie ma go oczywiście. Oczywiście, że T-Rexa nie ma. Nie ma go, bo nie ma. Gdzie on? Weź go, go nożyczkami, teraz żartuję. O, T-Rex lepiej uciekać. Hehe. Dobra, jesteśmy spo... Dobra, brama główna. No ale, ale ta, ta, ta gra jest taka szybka do zagrania. Mm.
Kurczę, te dialogi są takie długie, no. No, niektóre, niektóre dialogi. A? Dlaczego, dlaczego, dlaczego ja widziałem jego ogon? Ta, ta za, a, to był ten dinozaur ogon, okej. Hmm. Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Dobra, chodźcie. Nie, spokojnie, tu, tu, tutaj jak coś to nie ma jumpscare'a. O kurde, dlaczego sobie tak zrobisz? Ja, jesteś. Stuck in the forest. Do czekania. No spokojnie, to jumpscare'a nie ma. Wiedziałem o tym. <laughs> Kurde.
Z takim skinkiem można lepiej to robić. Sobie na konto. Zarkozoł mógłbym ją zabić, a potem zjeść sobie mięso. To jest logiczne chyba. To jest jakiś bulldog. Tak, no, bulldog francuski. E, a Teresino te... To żeby przeczytać nazwę. Therizinosaurus? Dlaczego mam je mięso? A, a, a Brachiosaurus ma... A, a Brachiosaur? Dlaczego ma? Dlaczego je mięso? A Triceratops to odkąd? Tu, tu, tu. Było pełne. T-Rexa nie ma. Już nie widzę miarzu. Ogień Bogu cztery bary, ulecz się. Działa. Ogień Bogu cztery bary. Kto mi dzwoni? Kur... Sorry. Sorry widzowie, ktoś dzwoni. <laughs> To do mnie dzwoni tylko na, mes na Messengerze. Co? Od kiedy dinozaury... Od kiedy sarkozychy latały? One, two, three, triple kill.
No. T-Rex. Cameras. Text, te, let's see cameras. As, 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 as. Let's see cameras. As, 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 as. Let's see cameras. Cameras. Let's see cameras. As, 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 as. Zobaczmy. Hmm. Nie ma. Nie ma T-Rexa. Chodź, chodź. Latarkę dajcie mi. A! Flashbang. Flashbang. Flashbang! Miliard flashbangów! <laughs> Pierwszy byłem. Pierwszy byłem przy tym T-Rex. No drapało, wiem o tym. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Hmm. Skoro T-Rex musiał wziąć raz, dwa, trzy. Trzy razy musiał wziąć. Za, za, e, za, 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 zapomniałem, że to akurat w takim momencie był ten jumpscare. No, to jest flashbanga na ryja. Nie wiem, wiecie, że się trochę lęknąłem tego T-Rexa, ale zapomniałem o tym. Nie. Taki ryj jest trochę, bo ja po prostu o tym zapomniałem, że to... Zapomniałem, że to w takim momencie jest. Ale normalnie to takie, takie śmieszne. Można się zlęknąć trochę, ale... Pff, tak ogólnie śmieszne. Śmieszne ten T-Rex był.
Jaki dźwięk? To, to jest końcówka, ale, ale, ale pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym, że no może mi się nie udać. No bo to jest dobry tryb może. Ale pamiętajcie o tym, że w solo to nie zawsze wyjdzie. A tam jest kulka, zapomniałem, że tam to kulka jest. No, no, no co, ja mogę samemu. Kur... O, on się... Ja myślałem, że się gdzieś indziej zrespi. Myśl, myślę, myślałem, że się zrespi tak po prawo. Nie, w sumie to po lewo. Jak jest tak, to myślałem, że inaczej się zrespi. Dobra. To już na tyle. Nie udało się.